Cześć! Witam Cię w mojej kuchni i na moim kanale zcukruniejesteś. Dzisiaj zajmiemy się gotowaniem. A jaki będzie dzisiaj specjał szefa kuchni? Kurczak słodko-kwaśny. Także zapraszam do obejrzenia i składniki już są gotowe, pokrojone. Teraz tylko wszystko odpowiednio przyrządzić. Zaczynamy. Zacznę teraz po pierwsze od tego, że zważę mięso, bo ja zawsze wszystko robię tutaj na oko, więc żeby ktoś mógł to odwzorować, to ja tu teraz właśnie o czterysta dwa gramy, jeżeli chodzi o mięso. Włączamy palnik. Ja tu już wcześniej dałam oleju rzepakowego, także tutaj to mięso zaraz będzie się nam pięknie robiło. Odkładam rzeczy już mi niepotrzebne. I teraz tak, jedyne przyprawy, których używam, to jest sól. W moim przypadku ja używam soli kłodawskiej i pieprz, akurat tutaj cytrynowy. Można nabyć w Biedronce. Ja bardzo lubię. To ma być słodko-kwaśny kurczak, więc tutaj będzie używana cytryna. Także taki pieprz cytrynowy da nam bardzo fajny, fajny taki posmak, takie właśnie ni to takie ostre, ale też właśnie takie cytrynowe. W międzyczasie tutaj będzie nam się gotowała, e, kasza jaglana. Ja tutaj już ją zalałam wrzątkiem. Polecam to zrobić. Dlaczego? Możemy pozbyć się tego smaku goryczki. A jednak no, nie chcemy, po co? E, nie o taki smak nam teraz tutaj chodzi. Więc tak, patelnia włączona, kasza jaglana tak samo. Trochę ją można posolić. Ja tutaj przed chwilą zalałam wrzątkiem, więc to też, e, zaraz to się szybko zacznie gotować. To już możemy wymieszać. I co teraz warto dać? Zanim to mięso się w ogóle jeszcze będzie robić. Już dać tutaj pół cytryny, wycisnąć, żeby to się już nam robiło takie cytrynowe, żeby już to złapało. Nie lubię wyciskać cytryny. Zawsze jestem gdzieś tam pokaleczona albo coś takiego. Wczoraj pocięłam się nożem. Więc muszę robić tak, żeby mnie nie szczypało. Dobra. Już chyba bardziej się nie da. Także cytryna poszła. I no jeszcze raz to fajnie wymieszać, żeby to się już w tym tak, no żeby tak to nasiąknęło, nasączyło się. No i mamy to. Dalej możemy dać imbir. Ja ukroiłam sobie taki już większy kawałek, też go wcześniej obrałam. U, coś tu strzela. Także tylko go teraz sobie tutaj zetrę. Jak ktoś nie chce trzeć, może sobie pokroić. Ja lubię tą małą tareczkę, jest bardzo fajna. I mamy to.
Część imbiru zostawimy sobie jeszcze do kaszy, bo to nie będzie taki zwykły kurczak z suchą kaszą, znaczy ugotowaną, nie? Ale taką, że zwykłą kaszą. Tylko to będzie kasza też odpowiednio zrobiona. Z racji tego, że ja po prostu no, nie lubię takiego zwykłego jedzenia bez dodatków, jak jest jałowe. Ja lubię, jak jest smaczne, zdrowo i ładnie wygląda. Także właśnie do tego dążę. Później będzie jeszcze można połówkę cytryny wycisnąć, jak będą już warzywa. Dobrze, w takim razie czterysta gram mięsa. Teraz cukinia. Pokroiłam całą taką cukinię, co można dostać w Biedronce. No, także cukinii jest też czterysta tutaj czterdzieści gram. Oj, już mniej. Trochę uciekło. Mamy cukinię. Dwie cebule pokroiłam. Cebuli jest sto pięćdziesiąt sześć gram. No i teraz to wszystko trzeba wymieszać, <laughs> żeby się nie usypało. Polecam używać większych patelni. I tak na oko właśnie, jak to zawsze robię, to mam wrażenie, że tej cukinii jest za dużo już, jak na, na taką ilość tego kurczaka. Ale jak nam się już dobrze palnik tutaj odpali, dobrze nam to chwyci, to te warzywa też wiadomo nam się pomniejszą. I teraz, co jest ważne, będzie nam potrzebny miód. Ja tutaj akurat mam miód leśny. I co będziemy z tym miodem robić? O, najpierw trzeba go otworzyć. <laughs> I zwyczajnie biorę łyżkę i łyżkę miodu, o taką, a nawet może trochę mniej. O, gdzieś tyle. Wkładam tak gdzieś tam do środka tej patelni, do tych warzyw, żeby to mi się stopiło, żeby to po prostu tam wpadło. I jak to się już stopi, to ja to sobie fajnie wymieszam. Ten imbir tutaj też już mamy dodany. Jeszcze można teraz dodać trochę syp-, yy, soli, no bo dodałam tylko do kurczaka, a to też ma smakować. Znowu trochę pieprzu. Jak ktoś lubi bardziej czosnkowe, to też może dać czosnek granulowany. Ja tutaj przygotowałam taki w ząbkach. Podkrajam te końcówki. O. No to już sobie tutaj go zetrę. Dobra. No, czosnek ma to do siebie, że się klei.
Mhm. Poszło trochę czosnku, tutaj jeszcze nam zostało. Także mamy czosneczek. No i teraz co nam pozostaje do roboty? Czekać. Czekać, aż to po prostu zwyczajnie się trochę, no tak jakby podgotuje, bo to nie chodzi o to, żeby było smażone, to nie ma być smażone, to ma być zwyczajnie zeszklone. O, tu już się ten miód roztapia. Jeszcze go trochę tam wetkniemy. Tu nam się gotuje. O, tutaj już mamy, to tutaj fajnie się nam robi. No, ja tak jak kroiłam tą cukinię, to tak stwierdziłam mało, mało, ale sądzę, że stan- stanowczo te pół cukinia by wystarczyło. Ja dawno tego przepisu nie robiłam, więc tak robię to na oko. Chociaż już widzę, że jest całkiem spoko. Także teraz pozostaje nam czekać. W międzyczasie możemy sobie sięgnąć drugą patelnię i przygotować tajny składnik. Na czym polega tajny składnik? Już mówię. Chodzi o to, że jeżeli zrobimy tą kaszę, to żeby ona nam odpowiednio smakowała, to warto dać coś takiego lekko chrupiącego. I teraz dajemy słonecznik. To jest gwóźdź programu tego dania. Dajemy dużo słonecznika, żeby on się nam podsmażył na tej patelni. I to będzie ten dodatek. Można dać go do kaszy, ale też można go dać później już na sam koniec, tak naprawdę do wymieszania już po zdjęciu z patelni, jako taki właśnie też chrupki dodatek. Nie ma co dawać go do patelni, bo namoknie, nasiąknie, będzie mokry, nie będzie chrupiący. A chodzi o ten efekt chrupkości. Tylko tutaj naprawdę trzeba uważać, żeby on się nie przypalił. Cały czas trzeba o nim pamiętać. On naprawdę robi świetną robotę. I nie daj się nigdy zwieść tym, że on tak wolno łapie i że podniesiesz palnik, po, ogień na palniku, nie? Moc. Bo to tylko wtedy szybko chwyci i nie wyczaisz tego momentu, kiedy ma być ten odpowiedni punkt. No i teraz możemy przeskoczyć sobie na mieszanie tej patelni. No już widać, że ta objętość się zmniejsza. Na początku jak to wsypałam, byłam szczerze mówiąc przerażona, ale teraz jakoś to idzie. <laughs> Jak ta woda odparuje, to wtedy można dać tutaj te pół cytryny, bo drugie pół cytryny pójdzie na całe te opakowania tej kaszy jaglanej. Kasza jaglana może zostać wyłączona. Zmacamy ją. Tak, ona już jest do zdjęcia, więc ja pójdę do zlewu. W międzyczasie znowu mieszamy. Kasza jaglana została odlana, zalana zimną wodą, żeby można było jakkolwiek tego dotykać, otworzyć i później wrzucić Na talerz. I teraz słonecznik. O, już powoli rumieni się tutaj nasz słonecznik. Fajnie kolor łapie. To teraz yy, ja to otworzę, proszę. No, także tutaj już mamy kaszę ogarniętą. I teraz w międzyczasie jeszcze szybko kurczaka przemieszać. Skontrolować słonecznik. O, już się coraz lepszy robi. I teraz zajmujemy się kaszą. I teraz tak, do kaszy dajemy trochę oliwy. Więc oliwy tak troszeczkę sobie tutaj, o. To robię na oko, tu już nie daję w gramach albo w niczym. Wedle uznania soli. Ja lubię bardzo słone przyprawy. Wiem, tak jest zdrowo. Ale chociaż jestem usprawiedliwiona tym, że używam soli kłodawskiej, więc jest ciut zdrowsza. No już cały pieprz cytrynowy poszedł. O, trzeba tutaj przypilnować. O, on normalnie momentalnie to widać. Mam nadzieję, że na kamerze też, że dobrze łapie. To widać, że już tak naocznie widać, jak on zmienia ten kolor. W takim razie już wyłączam palnik. A się już nie mogę doczekać. Pachnie mi tu, głodna jestem. Już jest tutaj dobry ten słonecznik, można go sobie czeknąć. Tutaj zmniejszymy też trochę ten ogień. Patelnię odkładam na zimny palnik, żeby się nie przypaliła. O i proszę bardzo, słonecznik gotowy. Ok, i teraz tak. Daliśmy tu już tak. Pieprz cytrynowy, sól. Teraz idzie imbir. Ja go tu sobie zetrę, będzie mi wygodniej. Natomiast jeżeli będzie dla Ciebie za mało czosnkowe albo za mało imbirowe, to pamiętaj, że zawsze i tak możesz sobie dodać tego więcej. Także tutaj mamy, o! Okej. I tu też. Można to oczywiście zrobić też na większej tarce, taką też posiadam. O, tutaj pozostała część imbiru. Mm. Teraz czosnek. No więc też do całego dania zostały użyte dwa ząbki czosnku. Tu taka końcówka, to już jej tam nie będę męczyć. Idzie czosnek. Do środka też. Ok.
A inspiracją do tego przepisu były moje resztki w lodówce w kuchni, bo nie zrobiliśmy zakupów w jakiś taki, teraz pół cytryny jeszcze, w jakiś taki dzień, że następnego dnia było wszystko zamknięte, to było jakieś święto. No i stwierdziliśmy, że dobra, trzeba coś wymyśleć. I tak patrzę, jest mięso, jest cukinia, jest cebula, imbir, cytryna, czosnek. I tak no, nic więcej w tej lodówce, bida. <laughs> I tak zaczęłam kombinować, wrzucać. I tak, a dobra, no to jeszcze cytrynę damy do tej patelni. A no to w sumie można dać jeszcze miodu. A właśnie, zapomniałam o miodzie. Dobrze, że o tym wspomniałam. Tu już mam taką końcówkę, to już włożę brzu-, brudną łyżkę. No i teraz najważniejsze jest to, żeby znowu tą łyżkę tak wepchnąć, bo no to jest jeszcze takie lekko ciepłe. To już nie ma, pusty słoik. Też to się zaraz roztopi. Także jak to będzie nam tutaj sobie topniało. Natomiast jak wolisz czosnkowe, jeszcze możesz sobie albo świeżego czosnku zetrzeć, albo dać zwyczajnie czosnek granulowany. Sprawdźmy miód. No, jeszcze chwila. Tak zrobimy. A też w międzyczasie można tu dać au, gorące. Słonecznika. No i tu już fajne. To jeszcze je tu wyciśniemy, bo ma być kurczak słodko-kwaśny. Dobrze, poszło. Zobaczmy w międzyczasie, co z naszą kaszą jaglaną. O, już miód nam odpadł z łyżki. Już mi pachnie tak, jak powinno. Kozak. Naprawdę. Szkoda, że nie mogę się podzielić <laughs> tym, jak to smakuje. Nie potrafię tego opisać. Ten słonecznik, miód, cytryna. Gdzieś tam w tle trochę czosnku, ale nie jest taki bardzo wyczuwalny. On tylko lekko podbija. I ten imbir tak samo. W ogóle praktycznie ich aż tak nie czuć. Jakoś strasznie. Dajmy tu jeszcze tej patelni chwilę. No, więc jak już masz wszystko pokrojone, gotowe, przygotowane, to robienie takiego obiadu zajmie Ci naprawdę w maksie do pół godziny. Więc na moje patelnia już jest gotowa. Wyłączam. I teraz ja sobie pięknie nakładam.
To zwyczajnie robię tak. No i tak bałam się z tymi warzywami, że będzie ich za dużo. A tu pół patelni zniknęło. I jeszcze taką kropką nad i jest odrobina cynamonu, ale tak naprawdę o, żeby to było. I voilà. Smacznego, ja idę jeść. Pa!